No. Najbardziej charakterystyczną budową w stolicy Bułgarii jest Sobór Aleksandra Newskiego, czyli cerkiew powstała w 1912 roku na cześć Aleksandra II, cara Rosji, który pomógł Bułgarii uzyskać niepodległość. Wejście jest darmowe, natomiast nie można robić zdjęć ani nagrywać. Na uwagę zasługuje wspaniały chór, bo jak wszedłem, to usłyszałem jakieś piękne pieśni. Myślałem, że to z głośników sobie leci, ale nie, to normalnie był profesjonalny chór.
Çıkaracağım.
Sofia oznacza mądrość, a nazwa tego miasta wzięła się z imienia córki jednego z rzymskich władców, który dawniej panował tutaj kontrolę. W oddali widzimy Galerię Narodową, w której znajdują się dzieła różnych bułgarskich artystów. Z tej strony największy bank, natomiast tuż obok niego Muzeum Archeologiczne, w którym przedstawione są wszelkie przedmioty znalezione podczas wykopalisk na terenie całej Bułgarii.
Sofia jest pełna takich różnych starych rzymskich zabudowań. O, które znajdują się dosłownie obok stacji metra, a ten budynek to prawosławny kościół. Bania Bashi Jamia jest to jedyny działający meczet w centrum Bułgarii, w stolicy Bułgarii. Powstał on pod koniec XIV wieku, gdy to wojska osmańskie przejęły terytorium Sofii i przez ponad 400 lat panowali tutaj Turcy, więc jest to ich pozostałość.
Walutą w Bułgarii jest lew, lew bułgarski i w stolicy znajdziemy pełno posągów właśnie tych zwierzaków. Sofia Courthouse jest to budynek, który zawiera w sobie kilka sądów i to właśnie tutaj u jego podstaw odbywają się różne demonstracje, różne strajki i takie centralne miejsce zarządu Sofii. Bulwar Witosza jest to taka centralna ulica, która jest wyłączona z ruchu samochodów. Służy tylko dla pieszych i na jej końcu znajdują się góry, również góry Witosza. Cała ulica ma kilka kilometrów, także jest naprawdę długa. Na niej znajdziemy pełno sklepików, restauracji. No jest to po prostu bulwar. Wczesnochrześcijańska rotunda świętego Jerzego. Jest to dzisiaj cerkiew, która znajduje się na podwórzu, ponieważ jest cała otoczona budynkami, między innymi przez Pałac Prezydencki oraz hotel Sheraton. Natomiast jest to najstarszy budynek w Sofii. Jesteśmy teraz w Muzeum Deretlak, które przedstawia codzienność życia typowej rodziny w czasie komunizmu w Bułgarii. Jest to po prostu mieszkanie, gdzie dostajemy taką mapkę, słuchawki i mamy audiobook, który opowiada o wszystkich aspektach życia. Można tutaj swobodnie robić zdjęcia, zaglądać do wszystkich szafek, czy nawet korzystać z toalety. Więc jest to cudowne miejsce, jeśli chcecie naprawdę zbliżyć się do historii lat 80. XX wieku.
City Park, jak w każdym mieście, jest to miejsce, gdzie można sobie usiąść w otoczeniu natury, miło spędzić czas. Tak jak widzieliście, starsi panowie tam grali w szachy nawet. A tutaj tuż obok teatr. Jeden z największych teatrów w Bułgarii i w tym przypadku jest to Teatr Narodowy. Pomnik siedzącego na koniu Aleksandra II, bo tak jak mówiłem, to właśnie on podczas wojny turecko-rosyjskiej uwolnił Bułgarię, Sofię od niewoli Turków. Tak wygląda Uniwersytet Sofijski. No a za nami tutaj kopuła. Most Orłów swoją nazwę zawdzięcza przede wszystkim obecnym orłom tutaj. Natomiast pod koniec XIX wieku to właśnie tędy wrócili do ojczyzny obywatele, którzy byli więźniami politycznymi i uchodźcami w Imperium Osmańskim.
Narodowy Pałac Kultury wygląda trochę inaczej niż ten w Warszawie, no bo nasz polski, wiecie, jest wysoki. Ten natomiast tutaj w Sofii jest szeroki. Tutaj mamy takie główne wejście, tutaj są fontanny, ale no nie działają. <laughs> Natomiast on jest jakby takim dużym sześciokątem, tak bym to nazwał. Zapewne wiele przewodników, tak jak i stron internetowych, powiem wam, że Sofia to po prostu miasto postkomunistyczne stricte, ale moim zdaniem tak nie jest. Mają bardzo bogatą kulturę oraz no nie tylko sowieckie stare budynki.